Pacjent przychodzi na zabieg i mówi: czuję się dobrze, tylko że ma niekontrolowaną cukrzycę. Czy wiesz, jak bardzo może to wpłynąć na gojenie i ryzyko powikłań? Cukrzyca zwiększa ryzyko infekcji, opóźnia gojenie ran i sprzyja paradontozie. Niedoczynność tarczycy natomiast może spowalniać metabolizm kości, zmniejszać odporność na stres zabiegowy i wydłużać regenerację tkanek. Badania pokazują, że pacjenci z niekontrolowaną cukrzycą mają nawet dwa do trzech razy większe ryzyko infekcji po ekstrakcjach czy zabiegach chirurgicznych. Przy zabiegach u osób z chorobami tarczycy powikłania mogą wynikać z nieprawidłowego metabolizmu, leków lub opóźnionego gojenia. Kluczowe strategie: weryfikacja wyrównania cukrzycy i funkcji tarczycy przed zabiegiem, stosowanie odpowiednich protokołów antyseptycznych i hemostatycznych, indywidualne planowanie zabiegów chirurgicznych i profilaktycznych. Dzięki świadomości wpływu chorób przewlekłych na jamę ustną możesz planować zabiegi bezpiecznie, zminimalizować ryzyko powikłań, lepiej komunikować się z pacjentem. Chcesz więcej praktycznych wskazówek do pracy z pacjentami z chorobami przewlekłymi? Obserwuj Dentellence.